Cześć! Przedstawiam dzisiaj aktualizację projektu Iron Man Mark 85. Zapraszam. Zacznę od pleców. Jak widać, są już w pełni pomalowane i składają się z dwóch elementów, części górnej i części dolnej, czyli odcinka lędźwiowego. Jest on w pełni ruchomy i przymocowany za pomocą gumy odzieżowej. Po środku pleców zamontowałem również klamry, by element lepiej przylegał do ciała. Na górze natomiast są zrobione z daszków od czapek wieszaki, do których również zamontowałem klamry, które zauważyłem, że są zbędne i będę musiał je zdemontować. Reaktor zbroi nie jest jeszcze w pełni gotowy, ponieważ brakuje mu szkiełka i oświetlenia. Klatka piersiowa nie jest na stałe przymocowana do brzucha, ma delikatny zakres ruchu. Natomiast barki są w pełni mobilne i zdejmowane. Mają dwa przyczepy, jeden na rzep i jeden na magnes. Zastanawiam się natomiast, czy nie dać trzeciego zaczepu, by kontrował te dwa przednie, czyli by po prostu barki nie leciały do przodu. Dodatkowo widać klamrę na biceps, ale do niego przejdziemy za chwilę. Gadki również mają klamry, które zakładam jak szelki. Ale by móc w nie wejść, zainstalowałem w dwóch miejscach magnesy, by po prostu wcisnąć się w otwory. Jak już wcześniej wspomniałem, biceps posiada klamry, które przypina się do części przedniej zbroi pod barkiem. Do niego przymocowałem również łokieć, który zamontowałem za pomocą gumy odzieżowej. Hełm ma już LEDy, włącznik znajduje się z tyłu głowy, jak również koszyk na baterię. Składa się on z trzech części, które są przymocowane za pomocą magnesów i są w pełni zdejmowalne. Ochraniacz do dłoni będzie przymocowany za pomocą klamry i rzepów, które będą znajdowały się na części grzbietowej rękawicy. Sama rękawica składa się z dwóch części, które złączyłem ze sobą gumą odzieżową, po to, by była bardziej mobilna i by móc wcisnąć ją dłoń. Do niej oczywiście zamontuję LEDy, tylko wcześniej będę musiał przetopić otwór, ponieważ jest za mały na daną lampkę, którą posiadam. A to ja z przyszłości już po zamontowaniu oświetlenia. Brakuje tylko kolorów. Przedramiona już są w pełni gotowe i pomalowane. Natomiast posiadam również wydrukowane pliki do rękawicy z kamieniami nieskończoności, która posiada inne przedramię, no i oczywiście inną rękawicę. Nogi, jak widać, są w trakcie realizacji, łydki i buty póki co nieruszone, uda natomiast udało mi się już wyszlifować i położyć podkład. Tam, gdzie widać, że uda się świecą, nałożyłem preparat żywiczny XTC 3D po to, żeby zniwelować jak najbardziej widoczne łączenia elementów i by wyrównać powierzchnię była gładsza. Miałem niestety mały wypadek, bo spadł mi ten element i popękał, dlatego będę musiał go jakoś połączyć, ewentualnie odciąć dany kawałek. A tak prezentuje się zbroja świeżo zamontowanym oświetleniem. To było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i odwiedzenia mojego profilu na Instagramie. Cześć!